Ja myślę, że największym atutem naszej placówki jest położenie, bliskość do przyrody, możliwość korzystania tu z infrastruktury zewnętrznej, która przede wszystkim sprzyja tutaj atrakcyjności naszego miejsca. Bardzo dobrą mamy kuchnię, która zapewnia zdrowe żywienie. Oferujemy Państwu pomoc specjalistów, jeżeli będzie taka potrzeba. Mamy do zaoferowania także zajęcia z języka angielskiego i bardzo przyjemne i wspierające panie nauczycielki. Bardzo serdecznie zapraszamy.